Siemanko, z tej strony Fifun. W dzisiejszym filmie ubieramy choinkę i idziemy do krainy Mikołaja. Nie zapomnijcie mi zostawić subika, a przycisk teraz leci na mamę. To zabieramy się do ubierania choinki.
A bom... A bombki?
Bombki na razie nie, poczekaj.
Trzeba choinkę. To, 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 albo to.
A bom... A bombka?
A bombka będzie potem.
Ja zaniosę.
Potem.
Ale...
A potem. A potem.
Patrz, mamy światełka nawet. Uuu, ale fajne. To się czerwony, zielony, niebieski.
Mm. Czekaj.
Mm.
Czekaj. I mama linkę.
To wygląda jak jakiś pajac.
Hmm. I patrzeć. Mogę tobą?
Lód.
Mogę tobą, mama?
Możesz.
O? Tak? Ej. Wow, deska. Ale i deska.
<laughs>
I Mikołaj. I mama Mikołaj. I Mikołaj.
Mama jest świętym Mikołajem.
No.
A jak?
O! Zobacz, pasuje do mnie.
O, a bo...
Ej, pasuje.
Bombki na razie nie, poczekaj.
Ej, pasuje do mnie?
Trzeba jakąś kolendę może włączyć, co?
Oj, tu ja idę, ja tu, no.
Moja.
Pełełko.
Ale o tym nie śpiewaj.
Lulaj. Lulaj.
Teje.
No śpiewaj.
Eee, d, d.
No zaśpiewaj kolendę, Wercia.
Tu ja idę, ja tu, no.
A ja perełko.
Moja
Moje.
perełko.
Ko.
Patrzcie, tu ja mam pieczątkę.
Tu ja idę, ja tu, no. Moja
Ślicznie.
A to? To?
To lampeczką.
Mamy tam. A tam ci?
Mhm.
A tam ci co?
No tak.
Ej.
Jedzie tam ci i dupa.
A wiesz co? Wiesz co? Podoba mi się najbardziej gwiazda, bo gwiazda jest żółta.
Tak?
Ale ona nie jest z papieru?
Czekaj, to to będzie ten nasz czub.
Ej, ale ta gwiazda nie jest z papieru?
Nie. Czekajcie, wyjmujemy to. Najpierw, dobra.
O, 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 o.
Dobra, no i możecie ubierać.
O, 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 o.
Nam koci. Czekają.
Ej, teraz będzie tutaj, nie?
Zobacz!
A może Niunia nie trzy na raz tutaj, co?
Nie, bo ten, bo ten będzie tak skulony.
No właśnie. To, to, yy, nie, zostaw tam jedną. Jedną możesz tam zostawić. Niech wisi.
No, a nie.
Dobra.
Niunia, teraz ten.
No.
Oj, ale ja mam tako.
No, dobra.
Ja mam gotowo.
I co? Gdzie ją powiesisz?
O.
O, daj ją tutaj.
Gdzie?
Tutaj ją daj. A ty, Wera, co masz? Ty masz złotą.
To.
No to złota... O, tutaj.
Ej, zobacz, ja mam teraz jasno. Ale nie. Teraz ja mam budo... Teraz ja mam tego.
Ja mam tego.
Ale wiesz co? Niektóre mogą być bez sznurka. Teraz...
Nie, wszystkie są ze sznurkami.
Ej, patrz.
Ej, ej, zaraz te pudełko wydamy, potem te wyda wydamy.
Mhm.
Ej, teraz ten...
A nie, ta nie ma sznurka.
Widzisz? Mówiłem, że nie, tutaj nie ma sznurka.
To poczekajcie, masz, Niunia. Wieszaj tą. Ale Niunia, nie, nie dwie na jednej gałązce.
Może tutaj powieszę.
A tu?
Ej, w ogóle nie mam czerwonych bombek.
Ej, bardzo. Ej, czemu?
Uj, teraz ja będę świętym Mikołajem.
To?
Czapkę mi zdjąłeś?
<laughs>
W głowie mi zimno.
No i dobrze.
A, teraz ty jesteś świętym Mikołajem.
Ej, patrz, tutaj jest wiele miejsca.
Pipi święty Mikołaj. Czekaj, ja zobaczę, co ta Wera robi. Weronika! Nie tak. Nie. Tu już odejdź od tych. Nie, tu nie.
Tutaj jest miejsce. Patrz, tutaj.
No, wieszaj.
Nie jeden przy drugim.
Ej, bata.
Ej, pada.
Mm.
No to podnieś ją.
Nie, ty.
Już mamy, ej, już mamy tutaj w tym pudełku trzy opakówki.
Nie, ty.
Zobacz. No, no.
Biała. Powiedz biała.
Biała. Ona w ogóle...
Ej, gdzie to?
Ona w ogóle to prawie tylko żółty i zielony. I nic więcej dalej.
Ej.
To. Mm.
Weronika.
O, może tutaj. A nie. Jeden przy drugim nie.
O! Ty,
E, to w ogóle już wszędzie są bombki. Patrz, ta, patrz, ta jedna jest spalona.
zobacz!
Mm.
E, już, już tutaj to, to nie ma gdzie postawić.
Powiesić.
Powiesić. Już ja się mylę.
Zobacz bombki. Mam.
No faktycznie. Jakaś taka, ona jest dziwaczna.
A ta?
Niunia.
Dobra, teraz... Ej, już teraz nam jedno zostało. Bo to, co ja tam położyłem, to już się nie da po położyć gdzieś. Ale jest...
To wiesz co, to nie. Trzymaj. Yy, trzymaj koniec, o tutaj.
A ja? Daj.
Nie. Mama mi tylko pozwoliła.
Mi. Kupię tam.
Łańcuch i gwiazda, ja idę po gwiazdę. Mam gwiazdeczkę.
To na koniec.
Wiem, ale będę się trzymał. Jest tutaj nam zostały światełka. Czyli to? Mam całą rękę w brokacie. Fuj. To? E, a teraz światełka? To będą będą znowu świateła. O, jakie długie. Ej, o, widzisz, jakie Drugie teraz te. Teraz lecimy do ciuchci.
No pewnie zaraz jadę, bo mi zaraz idzie.
Podłoga brązowa. Idę do, do, do drugiego.
Zobacz, jeden taki ogień.
Ale takie ławki to, to u mnie w przedszkolu były. I taki miś w przedszkolu.
Tobie to dobrze wyszło.
Taka choina.
Tu Mikołaj siedzi, patrz, ma ten, nogę na nogę założoną, ten. Widzisz? Taki krasnal siedzi. Są elfy świętego Mikołaja. Choinka zapalona, patrz, zieloną i dwa renifery, patrz. I sanie o wielkie, ale nie rób tak, bo nie wolno tak machać.
Tak.
Chodź, idziemy do jakiegoś domu. Tam, gdzie jest mało dzieci.
Małą domku.
Tutaj do tej fabryki zabawek możemy wejść. Tu jest domek fabryki zabawek. Chodź, zobaczymy, co tutaj jest. Zobaczcie, tutaj wychowane są zabawki.
Śledźcie nasz kanał. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, pa!
A jeśli Wam się podoba film, to zostawcie łapki w górę i subika i przycisk. A przycisk teraz leci na choinkę.
Na mamę. Na mamę.